Pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, wołamy o Ducha, nowy dzień. Duchu Święty, przyjdź, ogarnij każdego, kto słucha Zoomu. Niech nasze życie będzie w Twojej mocy. Cały ten dzień w Twojej mocy. Dzisiaj Pan Jezus dalej rozmawia z Nikodemem i słyszymy tak. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że swego Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swojego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, żeby świat został przez Niego zbawiony. Bóg jest dobry. To słyszy Nikodem. Bóg jest dobry. Bóg przyszedł, żeby zbawić każdego człowieka, każdego na świecie. I już to zrobił, bo oddał za nas życie i zmartwychwstał, pokonał śmierć. Każdy z nas jest zbawiony w mocy Bożej. Tylko to przyjąć. Możesz to odrzucić. Ale Chrystus już ciebie zbawił, już oddał za ciebie życie i za każdego człowieka na ziemi Jezus już umarł. Nasze zadanie to jest w Duchu Świętym przyjąć to i żyć tą mocą Bożą. Ucieszyć się tym, że Bóg jest tym, który ocala. Jeżeli ktoś ciebie odrzuca, to ty sam siebie odrzucasz. Jeżeli ktoś ciebie potępia, to jesteś ty sam. Bóg ciebie nie potępia. On jest tym, który podnosi. Taki jest Bóg. Nawet jak jesteś w grzechach, Jezus cię podnosi. Dlatego spójrz z nadzieją w niebo. Powiedz: Panie, ratuj. Panie, pomóż. Tonę w czymś. Nie radzę sobie z czymś. Bóg jest tym, który oddał swojego Syna dla naszego zbawienia. Skarb oddał, żeby dać nam życie. I tego życia nam już nikt nie odbierze. Chyba że sam powiesz: nie chcę. A przecież chcemy. I dzisiaj z nadzieją przypomnij sobie właśnie, że Bóg jest dobry. Tylko taki. I nie ma w nim nic złego. Bóg jest tylko dobry. Boże, dziękuję Ci za to, że taki przychodzisz, że taki się objawiasz, że takiego Ciebie możemy poznawać. Nie pozwól, żebyśmy odłączyli się od Ciebie, żebyśmy powiedzieli, że nie chcemy zbawienia, nie chcemy Ciebie. Błogosławię Wam na tę drogę, na drogę do życia w dobroci Bożej, że Bóg już wszystko zrobił, On nas zbawił. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień w radości Bożej. Nie bójcie się, bo Bóg jest dobry. I możemy tutaj kliknąć ten teledysk Mocnych w Duchu właśnie o Bogu, który jest dobrym. Niech ten dzień będzie piękny. Z Panem Bogiem.